Jesteśmy w zaprzyjaźnionej siłowni Extreme Fitness Gyms tuż przed wyjazdem na mecz z Zagłębiem Lubin. W odprawie tym razem Patryk Małecki. Czy to, co zawodnicy pokazali podczas meczu z Puławami w Pucharze, daje im poczucie, że runda wiosenna będzie lepsza?
Myślę, że tak. Ogólnie od początku roku gdzieś nasza gra w sparingach i na treningach wygląda fajnie i mam nadzieję, że to się przełoży na tą drugą rundę.
Na jakich elementach gry z Lubina tarnowscy zawodnicy muszą skupić się najbardziej?
Znaczy myślę, że przede wszystkim kontry, no i uważać, żeby nie rozkręcił się chipsów w bramce.
Czy dla Patryka mecze z Zagłębiem Lubin mają jakieś dodatkowe znaczenie?
Znaczy nie, wiele lat tam grałem, ale jakoś specjalnie nie przygotowuję się do tego i nie mam z tym problemu.
I ostatnie pytanie, jak zwykle z tych luźniejszych. Czy burgery w Lubinie są najlepsze w Polsce?
Top 2. Jeszcze w Jeleniej Górze są równie dobre. Zapraszam wszystkich do oglądania meczu na TVP Sport jutro o 18:00.